Witajcie, witajcie na naszym tarasie. <laughs> Jak widzicie, jest e, praktycznie zrobiony w jednej czwartej tego, co chcemy zrobić. Brakuje nam tylko oświetlenia, jak również oświetlenia w naszym ogrodzie, gdyż ogród też praktycznie już jest skończony, a zależy nam na tym, żeby było mega tak klimatycznie i przytulnie, więc e, chcielibyśmy zrobić sobie fajne oświetlenie, jakieś spoty, jakieś e, słupki oświetleniowe. Zobaczycie efekt końcowy w następnym odcinku, a w tym odcinku chcielibyśmy Wam opowiedzieć trochę o tym, na co się zdecydowaliśmy, co będziemy robić, jak to działa i czy można to samemu założyć, czy, czy nie. <laughs>
Razem z marką Markslojd będziemy instalować oświetlenie w naszym ogrodzie, oświetlenie z serii Garden dwadzieścia cztery. I o tyle jest to bardzo dobre rozwiązanie i bardzo fajne rozwiązanie, bo nie ogranicza nas tutaj jakby e, nic nas nie ogranicza przy e, doborze naszego oświetlenia i dowolnej konfiguracji urządzeń, jak również nie musimy brać e, tutaj jakichś specjalistów, elektryków do podłączenia, bo zasilane jest to niskonapięciowym prądem, więc e, sami będziemy mogli sobie to e, podłączyć. Słuchajcie, dodatkowym jeszcze atutem tego systemu Garden dwadzieścia cztery jest to, że możemy go rozbudowywać dowolnie jak tylko chcemy. W zasadzie zaczynamy sobie od zestawu startowego i później możemy sobie w dowolnej chwili dokupić kolejny element, jeśli uznamy, że gdzieś nam brakuje światła, i po prostu do całej naszej instalacji go sobie w łatwy sposób dopiąć. Dodatkowo, jeśli wcześniej nie zadbaliśmy o to, żebyśmy mieć w naszym ogrodzie już jakieś gotowe punkty z świetlne wyciągnięte, tu się nie martwmy, wystarczy, że będziemy mieli gdzieś wyciągnięty jakiś jeden kontakt, do którego podłączymy się i stamtąd, e, zaczynając od naszego transformatora, będziemy mogli e, robić nasze oświetlenie w ogrodzie.
Ostatnio zaczęliśmy sobie projektować, jak chcielibyśmy, żeby nasz ogród został oświetlony. I zdecydowaliśmy się na to, żeby postawić na takie spoty, które będą nam oświetlały nasze drzewa, na przykład tutaj z tyłu, nasze katalpy, żeby te drzewa by wyglądały fajnie, tak żywo i żebyśmy mogli sobie na nie nawet wieczorem patrzeć. Do tego będzie nam potrzebny spot. Wybraliśmy sobie spoty trzy watowe. Wbija się je w ziemię, ma, mają taki szpikulec, ale mają dodatkowo jeszcze taki haczyk, który zawiesza się na rynnie, więc jeżeli chcecie, to na przykład u nas można by było, no, chociaż my nie mamy rynny, ale można by było na przykład zawiesić sobie na garażu, załóżmy, albo na przykład właśnie nad tarasem sobie zawiesić taki spocik.
Zobaczcie, tak cały system wygląda. Tutaj mamy transformator, który podłączamy sobie z jednej strony do naszego zasilania, a dalej mamy już wtyczkę, którą wystarczy sobie tutaj, proszę zobaczcie, włożyć w nasz transformator bądź w kable przedłużające, bo w zestawie mamy do wyboru kilka długości przewodów, którymi sobie tutaj rozprowadzamy nasze światło. Takie podłączenie jest szczelne, aczkolwiek należałoby je jeszcze dodatkowo zaszczelnić izolacją, żeby po prostu tutaj nic się z tym nie zadziało, żebyśmy mieli stuprocentową pewność. Tak więc zobaczcie, przy każdym czy też naszym spocie jest dodatkowy jeszcze jeden przewód z gniazdem, z, z którego możemy sobie rozgałęzić naszą całą instalację oświetlenia. Tak więc jak mówiłem, jeśli byśmy na przykład uznali, że ten jeden spot nam nie wystarcza, bez problemu możemy sobie podłączyć na przykład dziesięciometrowy przewód bądź pięciometrowy przewód i chyba w zestawie jeszcze można sobie wziąć dwumetrowe przewody i przedłużyć to wszystko o jakieś kolejne oświetlenie.
Pięć. Mhm. Chyba dwójka.
I tak możemy sobie taki zestaw rozbudowywać do pięćdziesięciu metrów. U nas właśnie wjechały takie oto spoty, które będziemy sobie gdzieś tam montować, to już Dziubek powiedziała. Jak również na bok naszego ogrodzenia, tutaj gdzie mamy kostkę i gdzie wjeżdżamy samochodem, zamontujemy sobie takie słupki. Również w tym samym zestawie, w tym samym Garden dwadzieścia cztery systemie, dokręcając sobie, tutaj będzie ładnie co pięć metrów słupek i tak samo zrobimy przed domem. Tak więc będzie to.
A jeszcze dodatkowo będzie jeden taki większy słupek i on będzie oświetlał między furtką a bramą. Tam przy wejściu mamy w, w kostce brukowej takie miejsce, gdzie wyprowadziliśmy już przewody wcześniej i właśnie tam będzie stał ten słupek i będzie nam oświetlał front domu.
I dodatkowo zobaczcie jeszcze takie kinkiety przed wejście, które naprawdę po zapaleniu będą dawały naprawdę bardzo klimatyczne światło. Już Wam wyciągam, pokazuję, jak on wygląda. Generalnie marka Markslojd od wielu lat zajmuje się e, tworzeniem oświetlenia czy na zewnątrz, czy wewnątrz w stylu skandynawskim, który akurat nam się bardzo podoba. Tak więc zobaczcie, tutaj taki kinkiet, jest to e, kinkiet na oświetlenie L E D owe, siedmiowatowe, tak więc wszystkie to oświetlenie jest niskoprądowe, tak więc możemy sobie tutaj naprawdę zrobić bardzo wiele punktów i nie martwić się o to, że rachunki za prąd nam naprawdę wzrosną. Tak więc coś takiego będziemy montować. Pokażę Wam teraz, jak w prosty sposób podłączyć to nasze oświetlenie Garden dwadzieścia cztery. Więc drogie panie, jeśli byście miały męża, którego nie możecie zmusić, żeby Wam podłączył jakieś oświetlenie w waszym ogrodzie, żeby Wam przeciągnął jakiś przewód, Dzięki temu już nie musicie być na jego łasce i możecie to sobie same zrobić w prosty sposób. Tak więc słuchajcie, mamy tutaj nasz transformator. Nasz transformator jest akurat trzydziestosześciowatowy. Trzeba pamiętać, że możemy do niego podłączyć maksymalnie dziewięćdziesiąt procent obciążenia. Tak więc w przeliczeniu, i tutaj mamy spoty trzywatowe, możemy do niego podłączyć powiedzmy dziesięć naszych spotów, to będzie trzydzieści watów, tak więc mamy jeszcze zapas. Wszystkie transformatory należy właśnie nie przeciążać i zostawić jeszcze trochę rezerwy. Do wyboru jest trzydzieści sześć watów lub większy. U nas akurat większe nie są potrzebne, bo akurat mamy takie trzy watowe. Nam zależy na tym, żeby nasze oświetlenie było klimatyczne, a nie żeby stworzyło nam tutaj jasno, wiecie, jak, jak za dnia. Tak więc bierzemy nasz transformator, bierzemy nasz przewód, akurat mam tutaj chyba pięciometrowy przewód i tak jak powiedziałem, wtykamy go sobie. Wszystkie przewody tutaj są na specjalnych o-ringach, uszczelkach, żeby tutaj nasza woda się nie dostała. Bierzemy sobie tutaj później, dokręcamy gwint. W tym momencie już jest szczelne połączenie, natomiast producent zaleca, żebyśmy jeszcze to sobie zaizolowali taśmą izolacyjną, tak dla wszelkiego bezpieczeństwa, zwłaszcza jeśli byśmy mieli sobie ten przewód gdzieś zakopać w ziemi. Aczkolwiek pamiętajcie, że jest to oświetlenie niskonapięciowe, więc nawet jeśli później wasz mąż <laughs> albo facet, albo byście same, panie drogie, zapomniały i przecięły ten przewód, to nic się nie stanie, prąd was tutaj nie porazi, co najwyżej po prostu przetniecie ten kabel. I tyle. Dobrze, tak więc izolujemy to sobie. Pamiętajcie, żeby to dobrze było zaizolowane. Ok. To wtykamy sobie gdzieś do naszego gniazda zasilającego. Ciągniemy, rozprowadzamy nasz przewód, później będziemy go zakopywać. Z drugiej strony bierzemy nasz spot, dokładnie tak samo wtykamy, skręcamy, izolacja. Pamiętajcie, spoty możemy sobie dobrowolnie ustawić. Najlepiej taki tip Wam mogę sprzedać. Wyjdźcie sobie wieczorem y, o zmroku na wasz taras, weźcie jakąś latarkę, stańcie sobie w miejscu, gdzie planujecie swoje oświetlenie i tam za pomocą tej latarki zacznijcie po prostu je doświetlać. Tak w najprostszy sposób yy, ustalicie, gdzie na wasze oświetlenie najlepiej będzie wyglądać. To wbijamy w ziemię, nie potrzebujemy tutaj żadnych betonowych elementów, żeby po prostu je zabetonować. To jest bardzo fajne, lekkie, ale też przy wbiciu będzie naprawdę dobrze, stabilnie stało i oświetlało. Dodatkowo Tutaj możemy zakończyć, albo możemy też dodać kolejny przewód i to rozgałęzić. Tak więc e, ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia. Możemy dowolnie sobie e, to wszystko łączyć. Zobaczcie, tutaj mamy nasz słupek ogrodzeniowy. Możemy to również połączyć do naszego spotu, bo wszystkie, wszystkie tutaj końcówki Garden dwadzieścia cztery do siebie pasują i jest to naprawdę banalnie proste i jeśli ja sobie z tym poradzę, mogę śmiało powiedzieć, że poradzi sobie z tym każdy. Tutaj jest taka sama sytuacja, końcówka do podłączenia, ewentualny rozgałęźnik. W zestawie możemy sobie dodatkowo dokupić taki trójnik, jeśli byśmy sobie na przykład z tego słupka chcieli zrobić wyjście na więcej niż jeden jeszcze element oświetleniowy. Tak więc e, słuchajcie, system bardzo fajny i bardzo prosty w obsłudze. Dodam Wam taką ciekawostkę, że my akurat nasze przewody e, w Polsce, w naszych ogrodach akurat <clears throat> staramy się ukrywać w Skandynawii, natomiast takie przewody nie stanowią żadnego problemu, oni je prowadzą na wierzchu i to jest dla nich taka forma też dekoracji. Proszę bardzo, zobaczcie, tutaj jest taka szpila, którą wbijamy, nasz słupek pięknie sobie stoi i później oświetla. Dodatkowo, jeśli byśmy chcieli sobie na przykład takie słupki zainstalować wzdłuż podjazdu, możemy do Garden dwadzieścia cztery dokupić sobie na przykład czujnik ruchu, który będzie powodował, że te nasze słupki będą zapalały się, jeśli na przykład zobaczą samochód. Równocześnie możemy sobie dokupić ściemniacz z timerem, więc możliwości w rozbudowie tego zestawu są naprawdę, można powiedzieć, nieograniczone.
Jak widzicie, Łukasz już podłączył, żeby Wam pokazać, jak to wygląda.
Działa!
Światło jest ciepłe, ma trzy tysiące kelwinów yy, i naprawdę takie klimatyczne. Właśnie nie daje po oczach, tylko będzie tworzyć fajny klimat. Yy, bardzo mi się to podoba, że takie cieplutkie to światełko jest. Nie lubię białego światła. <laughs>
Tak, ale pamiętajcie, że w ogrodzie chodzi o to, żeby tym światłem zrobić naprawdę magiczny klimat, żeby wasze ogrody wyglądały zupełnie inaczej niż widać je za dnia.
Tak.
Tak więc bawmy się, bawmy się tym światłem, nie bójmy się oświetlać różnych rzeczy, bo na przykład drzewo, które wygląda zupełnie niepozornie za dnia, może wyglądać magicznie i zjawiskowo o zmroku, właśnie podświetlone za pomocą takiego spotu, a taki słupek bez problemu oświetli Wam drogę Wracając do domu.
To nie ma być stadion.
<laughs>
<laughs> Ja jeszcze chciałam dodać od siebie, że bardzo mi się podoba to, że ten system jest taki mało inwazyjny, znaczy w ogóle nie jest inwazyjny. Nie trzeba wiercić w kostce brukowej, nie trzeba wiercić w ścianie. Jak mi się znudzi w tym miejscu, mogę sobie po prostu wyciągnąć i zmienić miejsce. To jest bardzo fajne, bo kobiety z reguły tak mają, że nie wiem, po dwóch, trzech latach nagle im się zaczyna y, zmieniać koncepcja, a, no, szczególnie mi. <laughs> Więc myślę, że będzie fajnie, że będzie można to jakoś tam poprzestawiać i zmienić tego miejsce.
A mnie się podoba, że nie będę musiał nic lutować, <laughs> nic łączyć. Tak więc wiecie, obędzie się bez strat w ludziach i materiale. Fajny system, fajnie go można właśnie w łatwy sposób przedłużyć. Nie potrzebujemy żadnych lutownic, nie lutownic.
Żadnych narzędzi.
Tak więc pamiętajcie tylko, żeby to sobie później doszczelnić izolacją, bo to jest poziom szczelności I P czterdzieści cztery, e, więc dla świętego spokoju po prostu ją użyjmy. A wy, jeśli jesteście ciekawi, jak nasz ogród zmieni się po zastosowaniu tego oświetlenia właśnie w tym naszym ogrodzie, serdecznie Was zapraszamy do następnego odcinka, w którym właśnie poświęcimy cały na instalację tego systemu. Tam też będziecie mogli zobaczyć, jak nam poszło.
I zobaczycie, jak to wygląda wieczorem.
Tak więc my serdecznie dziękujemy Wam, żeście to oglądali. Dziękujemy tutaj marce Markslojd za to, że mogliśmy Wam pokazać ten system i zamontować go u nas w domu. I miejmy nadzieję, że ten ogród zmieni się w magiczny ogród. Na razie.